No, bardzo lubię zestawy z LEGO Disney, które mają minifigurki, a niekoniecznie mini laleczki. Chodźcie, przyjrzymy się domkowi na plaży Lilo i Stitch. Zestaw liczy sobie osiemset trzydzieści cztery elementy i tak jak być może pamiętacie, mówiłem to na co nowego, najmocniej interesują mnie tutaj minifigurki w takim mocno hawajskim klimacie. Jest Lilo, jest Stitch, Nani, David oraz Pan Bąbel, kurator. O, on chyba powinien być trochę bardziej rozbudowany w tych górnych partiach ciała, ale niech już tam będzie. czterysta złotych bez grosza, to wysoka cena katalogowa. Na Alto widziałem swego czasu za trzy stówki, no ale być może dlatego tego zestawu zabrakło. Może tylko na chwilę, może czekają na dostawę. W każdym razie, no przyjrzyjmy się, otwórzmy. Ta chata, tak jak widzicie, ona nie jest zamknięta z tyłu, bo ten zestaw byłby jeszcze droższy. Jednak ta licencja Disneya, no ona swoje waży. A sam ten zestaw przypomina mi nieco ten secik z odlotu. Koncepcja bardzo podobna. Co my tutaj mamy? Na pewno kuchnię, bawialnię, obserwatorium. No jak zbuduję, będziemy się temu przyglądać. Papierowe worki z klockami. Dla recenzentów to słaba opcja, no bo tak bym, wiecie, już teraz coś tam pokomentował, jakie mamy klocuchy, jakie elementy, ale póki co, no niewiele tutaj mogę powiedzieć. Sześć worków z klockami. Być może słyszeliście takie uderzenie o ziemię, zsunął mi się karton. No i co? Szukam naklejek. O! Mamy też prezentację innych zestawów. Zdaje się, że zbliża się ten film, tak? Jakaś taka, powiedzmy, aktorska wersja Lilo i Stitcha i być może właśnie dlatego ten zestaw zadebiutował. No ale poczekajcie, ja muszę się przecież razem z wami przyjrzeć naklejkom. Ale gdzie one się podziały? Dajcie mi chwilę. O, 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 tutaj mi się zaczepiły w pudle. No i zerknijmy. O nie, nawet decha to jest obklejna. Mamy tutaj jakieś zabawne motywy, prawdopodobnie z tej bawialni albo z jakiegoś salonu. No i pewnie pojedyncze rzeczy albo na lodówkę, albo na książkę. No, zobaczymy. Dawno nie oglądałem niczego z tego uniwersum. Pamiętam za dzieciaka, to była duża rzecz, ten Lilo i Stitch, ale później jakoś tak wszystko mi poumykało. Poczekajcie chwilę, wracam do Was ze zbudowanym modelem.
Budowa tego zestawu zajęła mniej więcej półtorej godziny, kolorystyka jest w porządku, nie mam nawet pretensji, że tego domu nie osadzono na takich wyższych palach, tak jak było oryginalnie w tej animacji, no i podoba mi się to otoczenie roślinne, gdzieniegdzie mamy podpięte dechy surfingowe, no i tam wszystko się zgadza, są jakieś liście palmowe, no te palemki lepiej by było, gdyby wykorzystano wszędzie tego rodzaju liście, ale niech już tam będzie. Natomiast co się zadziało przy dachu? To mi się nie bardzo podoba. Przejdziemy jednak do tego za chwil kilka. Technikalia osiemnaście centymetrów wysokości, trzydzieści trzy, no może trzydzieści cztery centymetry długości. Zależy, jak sobie te palemki rozmieścimy, jak je sobie wychylimy, w którą stronę, no i mniej więcej piętnaście centymetrów głębokości. Nie jest to zatem bardzo szeroki zestaw, w związku z tym powinien się zmieścić na większość takich książkowych półek. No to co? Przyjrzyjmy się detalom, no i co tam zamieszczono w środku. No to rozpocznijmy zwiedzanie od parteru. Niestety nie mamy tutaj żadnej wygodnej modułowości. Nie będziemy w stanie łatwo zdjąć pierwszego piętra, co by wpuścić nieco więcej światła. No ale dobra, jakoś sobie poradzimy. Coś, co mnie zaskoczyło, to właściwie poza tym obszarem wszystko zostało wykafelkowane. Tutaj jakaś kuchenna posadzka, następnie chyba parkiet, a zaraz obok dywan. No i nieźle to wygląda, zresztą podobnie jak te drzwi. Moglibyśmy tam wpuścić Stitcha albo innego zwierzaka. Fajnie to się wszystko otwiera, wygląda to nieźle, zresztą podobnie jak te barierki, jak te balustrady. Białe, nieudziwnione, jest okej, słuchajcie. No i przyjrzyjmy się najpierw tej kuchni, chociaż mam wrażenie, że połączono to również z łazienką. Jest pralka, może jakaś suszarka, no bo raczej nie zmywarka, choć ciężko powiedzieć. Mamy tutaj oczywiście piec, tam chyba jakiś posiłek wykipiał. <laughs> To chyba tak nie powinno wyglądać. Co tam dalej? Mamy taką pomarańczową lodówkę, chociaż to jest atrapa. No tutaj niczego nie otworzymy. Jest uroczy obrazek. No i co? Gdzieś tam jeszcze w tle widzę zlewozmywak. Jest w porządku, jest bardzo ładnie. Tam po tej drugiej stronie zazwyczaj jakieś kwiatki na parapetach. Tak ten domek się prezentował. No i przejdźmy do salonu. Mamy chyba gramofon. Mamy również słoik pikli, a tam w środku także łyżeczki. Uwielbiam takie nadruki. No i mamy coś w rodzaju takiej kanapy. Tak mi się wydaje. O, jak to fikuśnie, fantazyjnie wykonano. Być może od tej strony nie wygląda zbyt dobrze, ale z przodu jak najbardziej. No parter jest naprawdę w porządku, choć teraz wygląda biednie, kiedy tak wszystko powyciągałem.
W tego typu zestawach zdarza mi się ponarzekać, że nie wszyscy mają swoje łóżka, swoje posłania, ale akurat w tym przypadku wszystko się zgadza. Mamy tutaj pokój Nani, no i jest tam akurat w tym momencie gitara, jakaś taka niewielka lampka, swoją drogą ciekawie zbudowana, na bazie takiej hmm, sandgreenowej mikrofigurki. Dalej jest ta skrzynka Stitcha, skrzynka bodaj na ananasy i okej, on się tutaj mieści. Jest jakaś statuetka dla surfera, no a później to już niewielki pokoik no naszej młodszej bohaterki Lilo. Okej, tam też jest ciekawa lampka, no i nawet jest jakiś obraz. Z tego co kojarzę, nawiązanie do Mulan? Tak mi się wydaje, słuchajcie, tak to wygląda. A tam na samej górze mamy obserwatorium. Takie niezasłonięte z drugiej strony, trochę, słuchajcie, szkoda. A zresztą tutaj mamy też jakieś poddasze, ale również, no patrząc z góry od tyłu, to się prezentuje słabiutko. Zerknijmy jeszcze do środka, do tej książki. Co tam mamy? Uroczą naklejkę, no bo to jest opowieść o zgubionym kaczorze, tak mi się wydaje. No i dlaczego czepiałem się tego dachu? Zerknijcie, no przecież tutaj są jakieś szczeliny. Z profilu wygląda to słabo. Nie jestem także fanem łączenia dwóch technik konstrukcyjnych na jeden daszek. Zerknijcie, jak to wygląda. Klasyczne dachówki po boku, a od przodu mamy wedge. Ech, przeciętnie, przeciętnie. Zresztą podobnie nad wejściem. Ja wiem, co tutaj chciano osiągnąć, ale to chyba wygląda zbyt zapleczowo. Mówiąc całkowicie nieironicznie, podoba mi się ten statek powietrzny. Zerknijcie, trochę przypomina krewetkę, ale jednocześnie ma takie ostre rakietowe kształty. Wykorzystano na przykład dół od babeczki, żeby stworzyć coś w rodzaju atrakcyjnego silnika. No i co? Mamy tutaj naklejkę, są powiedzmy zębiska, no i mamy jakieś radary, jakieś wskaźniki. To mi się podoba. Jest tutaj pistolet. Jest także ten bagienny, błotnisty szejk, no i pan Kukła, słuchajcie. <laughs> Skądś kojarzymy te ludziki? Przecież to są te snoludki albo grzyboludki z Lego Dreams. Dobrze to znamy. Natomiast jak wykonano samego kosmitę? Jest w porządku. Przypomina nieco misia koale, tylko ma bardzo duże uszy, no i naprawdę solidne możliwości, bo przecież on potrafi dokonywać transformacji, jest inteligentny, silny. No zresztą został stworzony, co by wywołać chaos. Zerknijcie, no wykonano to nieźle. Co prawda nie ma tutaj wystającego ogonka, ale nos, oczy, to wszystko ładnie nadrukowano. No to jest dedykowany odlew. Mój ulubiony Stitch to ten, który ma dwie pary rąk, no i wpakowano go w taki gwiezdny kombinezon, ale ta wersja też jest w porządku, ona jest bardziej klasyczna.
No, Stitch Stitchem to jest fajna postać, ale szkoda, że nie wprowadzono kogoś nowego, na przykład tej różowej Andzi, albo jak miał ten większy Jumba? Jumbo? Chyba Jumba, no aż tak dobrze nie znam się na tej animacji. W każdym razie ostrzyłem sobie zęby głównie na postacie ludzkie i o ile ten tutaj pan Bąbel niczym szczególnym się nie wyróżnia, chociaż taki grymas, takie ciemne okulary, to nawet się broni, może być jakimś ochroniarzem albo gangsterem, o tyle najmocniej czekałem na tych plemieńców. Zerknijcie, no ciekawa karnacja, może wyciągnę te takie palące się kije. O, Dawid był bardzo sprawny i potrafił nimi żonglować. Zerknijcie, no kaloryfer jest naprawdę nieźle zrobiony. No i tutaj jeszcze mamy jakieś zawieszki, fajne spodnie, to po prostu się broni. Następnie mamy młodszą z sióstr i ona ma naprawdę epicki, alternatywny grymas. Wyciąga język, nieźle, nieźle. Ta koszulka też w porządku, jest kwiat we włosach, no i takie ciemne włosy. Zresztą podobnie fajnie prezentuje się Nani, czyli nieco starsza siostra. Odsłonięty brzuch, jakaś taka koszulka z serduszkiem, niezłe spodnie, no i taka rozwiana czupryna. To naprawdę może się podobać, no i też może się przydać w niektórych takich, wiecie, daleko azjatyckich makietach, co nie? W tym zestawie są bardzo dobre momenty, ale i też nieco słabsze, szczególnie jeżeli chodzi o ten dach. No nie do końca to wszystko jest spójne, natomiast minifigurki na pewno w porządku. Oczywiście abstrahując od tego, że ten Stitch w porównaniu do pracownika Centralnej Agencji Wywiadowczej powinien być dużo, dużo mniejszy. No ale dobra, to jest skala minifigurki, tak to po prostu wygląda. No mam problem z ceną katalogową. Ja rozumiem, że to licencja, ale tutaj dostajemy niewiele ponad osiemset klocków i czterysta złotych. To zdecydowanie się nie opłaca, szczególnie, że tam gdzieniegdzie no znaleźliśmy pewne fuszerki, dlatego nota końcowa maksymalnie siedem plus na dziesięć, tak to widzę. Zestaw na pewno dla fanów tego uniwersum. No na przykład, jeżeli jesteście fanami minionków, to wiadomo, że kupicie rezydencję Gru. Zerknijmy jeszcze na klocuchy zapasowe. Widzę tam roślinki, nanofigurki, jakaś taka drobnica. Chyba zostało mi zbyt dużo kwiatów, jest także ogień. No nic, to by było na tyle. Piszcie w komentarzach, czy podoba Wam się ten zestaw, czy zamierzacie go kupić, czy po prostu obejrzeliście sobie tą recenzję tak dla sportu, <laughs> tak z nudy. Hej!